Hello, hello, kochani, witam się z, z Wami z nad tych pięknych jajek dwużółtkowych oraz kimchi. Słuchajcie, tak mi się spodobała ta seria Wracam do gotowania, że witam Was już w trzecim odcinku. Dzisiaj na śniadanie od razu lecimy. A, już mi ślina cieknie. Dzisiaj na śniadanie będzie jajecznica na gofrze gryczanym i do tego będzie kimchi. I to wszystko będzie zrobione w taką jedną kanapkę, że tak powiem. Do jajecznicy dorzucimy mozzarellę, żeby było więcej białka, ale też żeby się fajnie ser ciągnął. Wszystko posypiemy świeżym szczypiorkiem. I cóż, zapraszam Was do gotowania i zapraszam Was do tego odcinka. A jeszcze jedno, jak nie wiecie, jak zrobić te gofry gryczane, to zapraszam Was do odcinka numer dwa, w którym właśnie wszystko opowiadam i pokazuję. No dobrze, kochani, w takim razie czas na obiad, a na obiad będzie sojowy kurczak, a w zasadzie to będzie udo i podudzie kurczaka. Składniki, których potrzebujecie, to sos sojowy, do tego miód, ocet ryżowy oraz ja też dodatkowo używam dla ostrości ten crispy chili in oil, czosneczek i do tego postanowiłam jednak dać świeży imbir. Jako dodatek będzie kasza jaglana z cukinią i cebulką. No i jako surówkę zrobimy takiego ogórka po azjatycku, do którego potrzebujemy ogórka zielonego. Tutaj też mam taką przyprawę Everything but the Bagel, ale zamiast tego możecie użyć po prostu sezam. No i do tego ocet ryżowy i sos sojowy. Także wstawiam wodę na kaszę, którą wcześniej przepłukuję pod strumieniem zimnej wody.
Ja tutaj daję trzy czwarte kubka, ale spokojnie możecie dać jedną czwartą albo nawet połowę kubka, bo to będzie wystarczające na takie dwa dania. Do przygotowania marynaty będę potrzebowała sos sojowy i wszystkie składniki, proporcje ich będziecie mieli w opisie. Oprócz tego dodaję ocet ryżowy, imbir, świeży czosnek. Także obieram czosnek, po czym go przeciskam przez przeciskarkę. Nie wiem, czy jest takie słowo. Hihi. Później ścieram świeży imbir na tym samym urządzeniu, bo akurat ma takie drobne oczka. Po czym dodaję miód, trochę wody, szczerze mogłam dać trochę mniej jednak. Po czym dodaję taki chluścik ostrej oliwy z oliwek. No i daję też tą łyżkę tego crispy chili in oil. Możecie ten krok pominąć i po prostu dodać zwykłe chili.
Everything's actually okay.
Mieszam wszystko. Dodaję mąkę z tapioki, ale możecie też dać mąkę ziemniaczaną. Wszystko po to, żeby później tą resztkę, że tak powiem, marynaty użyć jako sos do kaszy. Wyciągam uda i podudzia, osuszam w ręczniku papierowym i wrzucam do marynaty. I tak tutaj myślę, że przynajmniej dwie trzy godziny powinno się to mięso marynować. U mnie się marynowało dłużej. E, tak, trzeba dobrze wymasować mięsko w marynacie, po czym wstawić do lodówki właśnie.
Everything's actually okay.
No i po tych kilku godzinach wyciągam mięsko i będę pakowała je do airfryera. Jak nie macie, to oczywiście, e, możecie upiec po prostu to mięso w piekarniku. Żaden problem.
You have more power than you might be giving yourself credit for. And if you have something that's going on in your life right now that's challenging or painful,
Dolewam trochę sosu właśnie, aby nie było zbyt sucho tam w tym pojemniku.
a reminder to take a little bit better care of yourself,
No i wstawiam.
because you're worth it.
Wstawiłam mięsko na piętnaście minut pieczenia, po czym odwróciłam na drugą stronę i piekłam kolejne piętnaście minut.
You have this
Teraz czas na przygotowanie kaszy, także na patelnię wrzucam masło klarowane, później pokrojoną cebulę i pokrojoną cukinię i podsmażam do miękkości cebuli. W tym czasie, tak jak widzieliście, podgrzewam sos w garnku, jednocześnie go tam mieszając, aby po prostu ta mąka z tapioki zadziałała i zgęstniała. Jak cebula już jest miękka, przerzucam warzywa do garnka, dorzucam kaszę, no i tutaj, tak jak Wam mówiłam, dałam jej za dużo, więc dla mnie to wychodzi połowa tej porcji, którą po prostu ugotowałam. Wszystko mieszam i mamy kaszę gotową. Tak wygląda kurczak po piętnastu minutach, więc go później odwróciłam i zabieram się za azjatyckie ogórki. Ja wzięłam jeden ogórek zielony, do tego sos sojowy i znowu wszystkie proporcje będziecie mieli rozpisane w opisie. Dodaję też ocet ryżowy, trochę tej ostrej oliwy. I ja dodatkowo dałam jeszcze taką poszatkowaną kapustę pekińską. Na koniec dodaję sezam biały i sezam czarny. Et voilà, taki jest efekt finalny. Powiem Wam, że to wyszło przepyszne. Jeżeli lubicie takie azjatyckie klimaty, no to polecam. No dobrze, kochani, to w takim razie czas na deser. A na deser dzisiaj będzie serniczek, taka wersja mini, bo zrobię go z dwóch porcji skyru waniliowego. Pomyślałam, że dorzucę do niego, żeby się ładnie ściął, bo to będzie taki sernik na zimno. Dorzucę do niego galaretkę cytrynową, żeby było to przełamanie smaków i dorzucę też do niego trochę owoców mrożonych. Zastanawiam się, jak to wyjdzie, pokażę Wam zaraz to, ale w tak zwanym międzyczasie, bo złapał mnie mały głód, ja, jak to ja, musiałam zamrozić to, co robiłam ostatnio, czyli robiłam pieczoną owsiankę. Jeżeli nie znacie tego przepisu, to zapraszam Was do odcinka z Blue Monday. No i tam właśnie robiłam taką pieczoną owsiankę i tu już Wam pokazuję, jak to wygląda. Zaraz będę to wrzucać do airfryera i będę próbowała, czy takie zamrożone a la batony są zjadliwe. No dobrze, no więc tak się prezentują zamrożone batony, batony, w sensie takie prostokątne kawałki tej zamrożonej, pieczonej owsianki. Wyjmę sobie teraz taki jeden i go wrzucę do airfryera, żeby go rozmrozić i zobaczymy, co z tego będzie. Moi drodzy, więc okazuje się, że ten sernik będzie mega prosty i bardzo mało skomplikowany, ponieważ nie będzie tutaj spodu, nie mam żadnych ciasteczek ani bez cukru ani z cukrem w domu, więc po prostu obejdziemy się bez. To będzie po prostu sernik z owocami, bez żadnego spodu. I już Wam mówię, ja akurat mam se, ser, mam skyr mm, waniliowy, więc już nie będę tutaj dodawała cukru. Następnym razem chyba spróbuję y, taki skyr, wiecie, uniwersalny, w sensie naturalny. Ale mam tutaj dwa stupięćdziesięciogramowe opakowania skyru waniliowego. Do tego mam takie opakowanie, opakowanie, mam taką galaretkę bez cukru o smaku cytrynowym. Kiedyś sobie zamówiłam na Allegro, ale wiem, że też można dorwać nawet w Biedronce. Czekajcie, możliwe, że mam. Tak, mam. Mam nawet, um, można nawet takie dorwać galaretki pięćdziesiąt procent mniej cukru. To też jest spoko wybór według mnie. Ale ja mam ochotę na ten cytrynowy twist smakowy, więc rozpuszczę tą galaretkę w dwustu mililitrach wody, ponieważ ona normalnie jest chyba na pięćset albo nawet na czterysta. Tu jest napisane, że w czasie upałów należy użyć mniej wody, około czterysta. No ja dam dwieście i po prostu wymieszam to z tym skyrem, a na końcu dorzucę tutaj zamrożone borówki, bo w ogóle znalazłam w zamrażarce borówki jeszcze z zeszłego roku, więc trzeba je użyć. Więc to będzie tyle, więc zabieram się do roboty. Z tą galaretką jednak postanowiłam, że zanim dołączę, zanim dorzucę do niej skyr, po prostu wywalę ją na chwilę na balkon za okno, żeby ostygła, ale żeby, wiecie, znaleźć ten tak zwany sweet spot, czyli żeby nie przesadzić, żeby już się nie zaczęła ścinać, bo jednak nie chcę, żeby pływały kawałki galaretki, tylko chciałabym, żeby całość była taka jednolita, kremowa. Więc wystawię ją dosłownie na pięć minut za okno po to, żeby schłodziła się lekko, żeby nie była taka ciepła, po czym dorzucę do niej skyr i, i borówki. Witam Was w mojej sezonowej lodówce tutaj, oczywiście rosół. E, jeszcze jest nawet tutaj kapusta kiszona. No, no uroki zimowej lodówki na, za oknem. <laughs> No a teraz to, co wszyscy lubią najbardziej, czyli taste test rzeczy, która była upieczona, a później była zamrożona. Mamy tutaj owsiankę pieczoną. Hmm. Nadaje się do mrożenia. Mm, pyszna. Mm, słodziutka. Ta kruszonka tutaj rozpuszczona mm, z mąki migdałowej i masła. Do tego kwaśność owoców, a w środku te miękkie kawałeczki e, płatków owsianych. No i tutaj jeszcze siemię lniane. Przepychota, jeśli jeszcze nie próbowaliście, to zobaczcie, nawet wyszły z tego batoniki na tak zwaną czarną godzinę. Kiedy chcecie coś słodkiego, zdrowego, a nie macie pod ręką, no to proszę bardzo, dziesięć minut i rozmrożone. Pyszotka!
A tymczasem wracamy do serniczka, który w sumie może być skyrnikiem, bo chyba też tak się na to mówi. Dorzucę teraz tutaj ten skyr i wymieszam. Słuchajcie, olśniło mnie, w sensie tak do mnie przyszło, że chyba będę potrzebowała jeszcze tutaj żelatyny, bo jednak sama galaretka jest wyliczona na wodę. Ja dodałam dwieście gramów wody, a przecież sam skyr ma trzysta gramów, więc coś ta matematyka kuchenna mi nie poleciała. Ale mam tutaj jeszcze odrobinę żelatyny, myślę, że to jest taka łyżeczka, więc tą łyżeczkę rozpuszczę jeszcze w odrobinie wody i dorzucę to do całości i wtedy dopiero dodam borówki. Dobra, gotowe. Wrzucam to do lodówki i zaraz Wam jeszcze powiem jedną rzecz. Tylko Wam chciałam takie moje przemyślenie powiedzieć, ponieważ żelatyna sama w sobie pachnie dziwnie, <laughs> taka spożywcza. Nie wiem, czy jest inna żelatyna. Never mind. <clears throat> Zmierzam do tego, że zastanawiałam się, czy by jednak nie dosłodzić tego sernika, ale zaryzykowałam i nie dałam. Uważam, że słodycz z owoców plus ta galaretka, która nie ma cukru, ale chyba ma trochę słodzika w sobie, zaraz spojrzę, plus sam skyr też był słodki, więc myślę, że takie coś będzie ok. Zwłaszcza, że ja ogólnie od stycznia nie jem cukru, w sensie nie jem kupnych słodyczy i białego cukru staram się też nie używać, więc moje, moje kubki smakowe się trochę wyostrzyły, więc myślę, że to i tak będzie dla mnie słodkie. No dobra, to pokażę Wam za jakieś, myślę, dwie godzinki, jak to się powinno ściąć, jak to wygląda.